Znowu będzie Trybunał, bo większość będą mieli nominaci jednej koalicji. Problem polega na tym, że sprawa jest podszyta bardzo głęboką hipokryzją. Po pierwsze, pomysł na to, że nie wybiera się sędziów masowo, tylko wybiera się ich partiami i mają długie kadencje, miał na celu od zawsze dokładnie jeden efekt. Chodziło o to, by jedna partia w czasie jednej kadencji nie mogła obsadzić w oczywisty sposób większości w Trybunale Konstytucyjnym, by było tak, że ci sędziowie pochodzą z różnych kadencji i dzięki temu nie jest oczywiste, jaka polityczna większość ukształtuje Trybunał Konstytucyjny. Więc to wyczekiwanie do momentu, kiedy będzie ta większość oczywista po jednej stronie, jest oczywistym zaprzeczeniem duchowi polskiej konstytucji i temu, jak Trybunał Konstytucyjny powinien być wymyślony i nawet temu, w jaki sposób jego reformę wyobrażała sobie dzisiejsza koalicja rządząca, bo ona również proponowała, by te długości kadencji przy wyborze Trybunału Konstytucyjnego od nowa były zróżnicowane, by do takiej jednostronnej przewagi nie mogło dojść.